Siemano wszystkim, ja jestem Saufcio, a jest to już trzeci odcinek z serwera od Mikiego. Eee, tak, ostatnio się dowiedzieliście, trochę zmiany tu zaszły, już wam mówię co i jak. Po pierwsze, mamy gdzie indziej gildię, a raczej nową gildię. Nazwę chociaż mamy tą samą Money, Money. Ale usunęli mi tą gildię, ponieważ przez przypadek zaklejmowałam spam. No ale to już nieważne, tam się z adminami dogadałem, musiałem nową założyć, no ale trudno. Jak widzicie, to już mam troszeczkę, kumam słabe, może żelazne, ale teraz zbieramy diaksowe, ale jak widzicie, to już się w potki zaopatrzam. Robię sobie tutaj siłę na razie. E, na pewno będziecie, e, no na pewno będziecie mi pisali w komentarzu, że jeszcze e, mam regeneracji, czy nie regeneracji, tylko szybkiego leczenia, ale to zrobimy właśnie na tym odcinku. Tylko jak wiecie, to potrzeba mm, arbuzy. A ja nie mam arbuzów, ale za to mam seedy arbuzów, więc e, na tym, no to będzie dzisiaj na nasz odcinek, że będziemy robić farmę arbuzów i będziemy robić potki regeneracji. Tu mam troszeczkę już butelek z wodą, ale jeszcze nie zrobionych z brodawek tutaj muszę. Chyba mi się kończą brodawki, ale ja tu mam farmę, już wam pokazuję. Taka sobie gildia dzisiaj, zało- dzisiaj założona, tak jakby. No. O, tu mam brodawki, sobie już zbiorę. Oj, dobra, mi się gdzieś tu. No, dobra. A tu mam potki siły. No to samo może to zapiszę. Potki siły. Okej, tu będą potki regeneracji, ale to trzeba... Może najpierw zrobimy farmę, ponieważ jak będziemy już mieli farmę, to potem możemy iść po drewno, bo musimy robić dwie, jeszcze jedną skrzynkę tam. E, to mam wszystko. Tutaj może jedno sobie od razu. O, ktoś już jest dostępny na Skype'ie. Sorry za ten. E, tu już mam. Tam mam kaktusa wziąć. I tutaj butelka wody, butelka z wodą, butelka z wodą. No dobra. Okej. Nie wiem, czy mnie dobrze słychać już szczerze, ale mam nadzieję, że tak. No, ostatnio takie odcinki były nieogarnięte, ale ten już jest taki ogarnięty jakoś. Jakoś, jakoś. Eee, to, to. Aha, no, no, to miałem zrobić tą farmę. Co potrzebujemy? Potrzebujemy wiaderko z wodą. Drugie z wiaderko z wodą. A! Wiem, co miałem jeszcze zrobić. Miałem zrobić kowadło. To zrobię.
Właśnie muszę sprawdzić, która godzina. Aha, okej, to jeszcze mamy ponad dwadzieścia minut. Tak trzydzieści minut, dwadzieścia niecałe odcinka. Myślę, że to będzie spoko. Okej, to teraz tak, tak i tak. Aha, już wiem, tak. Zawsze mi się to myli. Nigdy za pierwszym razem, a może raz zrobiłem za pierwszym razem całe, całe kowadło. Zawsze mi się myliło, nawet, nawet na stronce musiałem sprawdzić. No, kowadło można w każdym razie dać. Gdzie? Ha. No, gdzie te kowadło można dać teraz? Na skrzynkę? Okej, spoko. Ile? siedemnaście, lol. Poczekajcie. Bo jeżeli się ma polski, to nawet nie wiem, czy poprawili te błędy, ale mm, bierze dwa razy tyle expa. Albo od razu wylatuje ten kill. Okej. Aha, okej. No, nie myślałem. To mi tu zbugowało się. Kurczę. Nawet by spoko było. No, pozdrawiam tutaj y, Sarę na serwerze. Ona tutaj jest teraz. Tak, Sara osiem osiem zero A B C. Mm, pozdrawiam też moich kolegów z serwera tutaj z gildii Kubę i tak dalej, i tak dalej. No dobra, to to mamy, to mamy. Jeszcze sobie... Gdzie jest moja łopata diaksowa? Dobra, mniejsza o to, miałam tu łopatę diaksową. To teraz tak, tu pociągniemy ziemię, no i idziemy. Mocno jeszcze kość, żeby zrobić maczkę kostną. Ale to, to nie będziemy się w to bawić, ponieważ teraz to jest bez sensu zrobione, tak to zwalili, że o, aż się kopci. Dobra, to tak, żeby było symetrycznie. Raz, dwa, trzy, cztery, tutaj może wykopię. Okej. No to jest porządny kilof, tak. Mogę do gildii. Mi denerwuje to mogę do gildii. Raz dodałem kogoś do gildii, od razu kordy sprzedał, okradli. No i gildia zwalona i tak to jest. Nie dodaję, już jedną osobę dodam, zaufałem. Jeszcze dodam może kogoś, ale takich, co już znam, to już nie dodaję raczej, bo to jest bez sensu. Już ufanie straciłem tak, że do kasa nie możesz. Do monej nie możesz.
<laughs> Zaraz powiem, że zrobili YouTube. Kurde, tak jakoś na pewno mi słabo słychać, bo cicho gadam znowu. Nie wiem, to się zobaczy potem już na odcinku. <laughs> Każdy pisze. <laughs> Dobra, spoko. Pozdro. Pozdrówcie zamknięte? A. Kurde, już sam nie ogarniam siebie. Spoko. Tu damy wodę, tu damy wodę. Pozdrów ziomeczki, pozdrawiam Ed. Tak, pozdrowiłem wszystkich. Spoko, macie pozdrowienia od kolegów z serwera. Właśnie, zapraszam też na serwer, no a I P cały czas podałam w opisie, a administracja jest bardzo spoko. Więc pozdrawiam, właściciel też. O ja, już się spam zaczyna. Co ktoś napisał? Pozdrawiam geje i lesbijki. <laughs> Jest, jestem super. Pozdro, po, pozdro. Kurde, ja wiedziałem, że aż tak będą pozdrawiali tyle. Dzisiaj jest mało ludzi, a w ogóle pozdrawiam, bo to było... No. No. Ale kurczę, no. Jak to tu, no nie wiem, czy to wszystko obejmie tą wodę. No to się zobaczy. Ale zresztą i tak i tak. Muszę tu, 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 tu. A, motyka chodzi, to ja pójdziemy na bogato diaksową zrobić. <laughs> Nie no, żelazną. Aha, okej. Muszę wziąć patyczki. I robimy diaksową. Dobra, tutaj sobie wezmę patyki. Dwa. Dwa i żelazną. Nie diaksową. O nie, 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 nie. Diaksową nie będę mu tego gówna dawał. Bo tu mi się patyki... No, tak myślałam. A czekajcie, z czego to się to robiło? No zobaczymy, chyba truciznę się robiło, bo natychmiastowe obrażenie to się z czegoś innego robiło. Ale też się to przyda. Zresztą takie coś, no to... O, tu nie ma claima. Ja to tutaj podejdę. F-hover? F H. Tu macie, możecie zobaczyć, to jest gildii. Aha, dobra, mam covera już trochę się nazbierało. To jest spoko. Chyba motykę mam. Ile macie diaksów? Chwalcie się. Pięć. <laughs> Napiszę: hajs się nie zgadza. <laughs> Hajs się nie zgadza.
O, siedem bloków i pięć. Niech to już będzie rosło. Okej, teraz tutaj oświetlenie. Tu by trzeba było takie fajne zrobić. Okej. Tutaj to się nie niszczy. Okej. No, no i farma taka ogarnięta już. E, tutaj jeszcze dam tabliczkę farma arbuzów, jeszcze drzwi. Farma ar arbuzów. No. Dobra, drzwi można już zrobić, szczerze powiem. I pójdziemy zaraz po drewno. Okej. Okay. Tutaj drzwi sobie zrobimy. Tak. A zobaczymy, jaka tu plotka wybiła. Trucizna. A ja powiem szczerze, że truciznę można zrobić dłuższą. Ponieważ, ponieważ gdyż trucizna yy, i tak i tak odbiera trochę, a jak ją cały czas do końca taką długą zrobimy, to do pierwszego serduszka wystarczy uderzyć nawet ręką dwa razy, no i dednie na takiej nawet w poczwórce. A to jest dobre, ktoś w jakiejś poczwórce gonicie, no i ty sobie rzucasz potką i zostaje mu pół H P, no wiadomo, chyba raczej będzie uciekał, chyba że będzie cię gonił. I, ty, i jak on cię będzie gonił, to ty go killasz za jedną fapką, no i masz E Q. Dobra. Mam dziewięć leveli. Okej. Tu mam E Q słabe. No. Kordu wam nie pokażę oczywiście, a jakbym się śmiał. O, pozdrawiam też gra ich ja. Sarę też pozdrawiam. Czekaj. Co oni tu pisają? Piszą, pisają. Ojej, już mi się język zaczyna plątać. Koszmar. Dobra. Dwie minuty tylko? Proszę, no. Albo, nie wiem, czy może przedłużyć, zobaczymy. To jeszcze i tak będziemy musieli zrobić na potkę trucizny, bo to też się bardzo przyda. Dobra, idziemy po drewienko. Kuciak! Kuciak jest spoko. No, fajne miejsce na bazę. Bardzo się cieszę. To takie fajne. Chociaż miałam lepsze, ale jak zwykle ja jestem taki genialny. Że cicho, nie uwierzycie, co zrobiłem. <laughs> Yy, wziąłem sobie, już wykopałam, wsadziłem wszystko do skrzynki, bo nie chciałem stracić, bo się bałem, że dednę. Poszłem sobie na home, bo tam mam home, yy, gdzie trollowałem. No i ja w ogóle tam F Z homa nie zapisałem ani homa, tam gdzie dałem tej temki do skrzynki, tam gdzie zacząłem budować gildię, ani nie claima, bo nie miałam powera. I nie miałem jak tam wrócić, kordów nie zapisałem i pozdro. No i teraz co?
Dobra, chodźmy gdzieś dalej. O, tu jest ta. Można łóżka zrobić. Ale dobra, najpierw może drewno sobie wezmę. Okej. Tutaj. O, jeszcze to, to, o dobra. Okej, to drewno już. To drzewo, drzewo, drewno, kurde. To drzewo już mam ścięte. Jeszcze to. Ścinamy, ścinamy. Pozdro. Ścinamy, ścinamy, ścinamy. Dobra. Okej, okej, tu jeszcze. Dobra. Muszę trochę głośniej gadać, bo się boję, że nie będziecie mnie słyszeli. <laughs> Ale ostatnio jak na Skype'ie to nawet było spoko. Raz było mnie słychać, raz nie, ale szczególnie na tych Skype'ie było słychać, więc to też spoko było. Okej, tu jeszcze to drewienko, drewna nigdy nie za mało. Ale co ja potrzebuję? Arbuzy potrzebuję do tego. E, co jeszcze potrzebuję na gildię? Znaczy na gildię, na potki. No na pewno brodawki, no ale tego nie uniknę, one muszą urosnąć. Tak samo te arbuzy. Okej, już mam dużo drewna. E, no, kto tu był? To mój miecz, czy co to było? Jak się przestraszyłem. Widzieliście moją minę. O, minuta trzydzieści, to jeszcze spoko. A to nie, to spoko, minuta trzydzieści to masz... To, to masz... To jest długo, no. Cały czas potkę będziecie uderzało, więc to spoko. Bo a tu rośnie. Tutaj nie przeszkadzam wam roślinkom. A tu mam potki siły. O, już brodawki ładnie urosły. Dobra. Okej, tak mi dwie zostały. Dobrze, niech tak rosną sobie. Potem to jakoś powiększę. Ale na chwilę obecną F, A, U to slime i F. H, jeszcze zobaczcie, ile mam powera. Dobra. Trzeba wszędzie poklejmować, bo tu mi mogą się wybić. Tutaj jest claim, ale tu chyba nie ma. Tu musi być jeden claim. Nie, nie musi być, dobra, spoko. Tutaj zobaczymy, czy tutaj jest zaklejmowane. Dobra, jest claim. Jest claim. Jeszcze wszędzie musimy. Potem trzeba to wyłączyć, żeby znowu takiego trollu nie było jak ostatnio. A kto jest na serwerze? Okej, nikogo nie ma. Znaczy nikogo nie ma, co mogłem z nim pogadać na Skype'ie, czy co tam. <laughs> Nikogo nie ma. Dobra, co tu można jeszcze sobie zrobić za potkę? E, mam oko pająka, znaczy mam tam, mam oko pająka, nie mam, dobra, no to zróbmy. Co się robiło? Kurde, no nie wiem, z czego tu można teraz zrobić, ale dobra, przepalamy, znaczy przepalamy. Robimy na razie potkę taką. To mogę wsadzić. To też mogę wsadzić. Tu mogę sobie to wsadzić, te śmieci. Mogę, ja wiem, że ja mogę, wszystko mogę.
To mogę wsadzić? To wsadzić, dobra. Bez komentarza. Weźcie tu mi teraz nie piszcie. Wsadzić, ha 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 ha. Nie ma nic śmiesznego, no co. Człowiek uczy się na błędach, błęd, błęd. Błęda. Jeju, już mi się język mówię plącze. Weź już ogarnij, bo, bo skończę odcinek i będzie spokój. Będziecie mieli wy spokój, nie będziecie musieli mojego języka plątać. Dobra, już gadam bez sensu, chodźmy, lepiej zróbmy to, co mamy. Czyli dajmy tam skrzynki. No! Uuu. Tak, a gdzie drugą tam skrzynkę? Już wiem, gdzie dam drugą skrzynkę. Tu dam drugą skrzynkę. O, to jest super pomysł, tak. To dobre, dobre, Sławek, dobrze myślisz. I tutaj dam powiedzmy na truciznę, tam też dam jedną skrzynkę. Czyli dwie skrzynki połączone. No, tak to można dobrze powiedzieć. Wiem sobie żarełko, bo zgłodniałam trochę. A ta baza taki fajny design. Tu, tu jest do góry, tu na dół. Wszędzie są te. Tu jest taki fajny wygląd, można popatrzeć sobie. No myślę, że tej bazy szybko tak łatwo, no wiadomo, że rozwali to jak będą chcieli, to rozwalą. Dlatego by trzeba było potem wszystko pokonać wokół, ale najpierw potrzebujemy ludzi do gildii. Wow, co tam z okna poleciało, jak tam się przestraszyłam aż. Straszy mnie tu kurczę. Ja tu nagrywam. O, powiem, że nagrywam na YouTube, pozwólcie it i przestańcie mi. Oni, o, nagrywasz na YouTube, ile masz widzów? O, sorry, sorry. <laughs> Sorry, że przeszkadzamy. Nie, bo mi blog robią i... Czy robią? No, ocieplają i malują. I cały czas nie dość, że koszą trawę, malują, wiercą. Przesrane. A potem kręci odcinek, nie? Ma się trochę czasu, a akurat ci muszą taki odcinek robić. Dobra, no to tu będą potki. Potki. Yy, leczenia. Dobra. A to nie, to czekaj. Potki. Trucizny. A tu nie wiem, co będzie. To tu mogę już dać truciznę. A zobaczymy, czy mi tu jakiś arbuz. To byłoby fajnie. Jak tu przyjdę, ma być jakiś arbuz, bo jak nie, no to kończę odcinek i będziecie płakać. Już piętnaście minut nagrywam dopiero. Hmm, spoko. Saufcio. Kurde, caps lock, fuck. Fuck this.
Nie, no znowu będą mnie chcieli atakować, no fuck! Bo e, ta Sara to moja koleżanka jest pod ręką i ona sobie żartuje, że ten... A nie można, <laughs> nie kupię oczy pająka. No, idziemy na spawn, zobaczyć, co się tam dzieje. Bo na razie to tu i tak nic nie ma do roboty. <gasps> F A U to slime. Nie! F A U. No i właśnie to jest to. F U slime. F U slime. F U slime. Kurde, bo teraz już nie ma tu nigdzie kolorów. I właśnie o to chodzi, no. O, czekajcie mi diament, blok diamentu. Trzeba sobie... A, mogę jeszcze... Daj, daj blok. Nie, daj. Noob jeden. Noob jeden. Diaksy ze Stone Event. O, to fajnie to zrobili. P V P za czerwoną linią. Budować można. No to mogę wam pokazać szczerze. pięćdziesiąt sto kratek za czerwoną linią. Oficjalna strona na x r kropka p l. Event w poniedziałki i w piątki. No to teraz będzie. To ja już byłem w poniedziałek, to jest w piątek o dwudziestej. I diaksy zero przecinek pięć procent ze Stone, to jak zazwykle. Ciekawe, czy szczęście powiększa drop diaksów. Co ma M V? Napisz ukośnik mega V. Dobra, to kupię dziesięć x albo i mniej. Albo mniej. Jeszcze muszę potem ogarnąć po... O! Jeszcze muszę potem ogarnąć kaktusy weź, czy, czy mi były ten. Jeszcze muszę sobie ogarnąć tego. Potkę, no właśnie, żeby obrażenie zadawały. To ja szczerze mogę chodzić na spawnie i rzucać buty temu, rzucać potkami. <laughs> I dodać takich, nie wiem, może nie diaksowych, bo będą potem uciekali, czy tak, czy tak, nie wiem, a jak to będzie, albo będą mieli potki sami od yy, natychmiastowe leczenie.
O, ja cię mam Skype'a. Czy sprzedaż potrzebna? Może ktoś seryjnie, to zrobimy jeszcze parę potek. A, po, a podasz później. Tak. Podam, podam. Nie chcę na odcinku. I tak znacie mojego Skype'a już na pewno. Nie wierzę, że na odcinkach podawałem, to ostatnio na odcinku pokazywałem Skype'a. No bo niestety nagrałem takim programem. No fajny jest ten program, ale nagrywam nim tak, że po prostu tylko ekran mi nagrywa, nie że grę jakąś, tylko ekran. Lepiej mi się nagrywało Frapsem. Chyba powrócę do Frapsa. Tylko na tym komputerze co jestem, on jest nowy, to nie wiem, czemu muszę ogarnąć to, że Fraps mi po prostu nie ogarnia komputera. No, nie dobrze, że głosy... Nie dobrze, że głosu nie nagrywa. Będziesz na odcinku. Dobra. O, muszę się przeciągnąć. Yy, przepraszam. No. Mm, tak, oddam mu ten, bo ja miałam tu... Co, ej, tu. O, jeszcze zrobimy potki, jak nam to da. Kurczę. Okej, dzięki. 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 Kurde. Tak już ci dam. Dam mu ten proch, bo potrzebuję proch na potki. Ja też potrzebuję, no ale dobra. LOL! Abym mu to zabrał. O, Ramik jest. Ramik znowu na przychodzi mam X D D. Dobra, nieważne. Idę robić gajek. No spoko, idę na home. Bo jest Remik. To mogę wam pokazać, ile mam... A nie, nie, nie! Nie pokażę wam moich małych F P S-ów. <laughs> Już i tak. O Boże, jest Remik. <laughs> Tak. A, widzę, że ona Remika lubi. Remik ma skill. A Remik jest spoko, ja z nim ostatnio grałem, chyba na odcinku mnie dedał cały czas. Do jaj, bo to tak chodziłem z nim do... Szczerze to ja tak niby wojna, ale lubimy się, no. Klepiemy się, ale tak przyjaźnie. No nie wiem, jakby to powiedzieć. No, kurde! Idź, babcy na F-home.
Dobra, on tam idzie. Okej, F-home. <gasps> Nie, idzie, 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 nie, proszę. Nie. Dobra, poszłem. Uciekłem. Dobra, najpierw jeszcze też potem zrobię jedną potkę, która będzie ulepszała. Bo mam jeden jeszcze, mam jedno jeszcze to. I teraz muszą być arbuzy, bo jak nie, kończę odcinek. Nie no, jeszcze pod chwilę i za jakiś czas skończę. Nie ma arbuza! O nie, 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 ja już się tak nie będę bawił. Czekaj, kupię sobie mąkę kostną i będę rozmnażał arbuzy. Dobra. To zrobimy teraz ogarnięcie, czyli to. Dobra. Wiecie, wiecie co miałam zamiar zrobić? Nie wiem, czy to się opłaca, ale chcę zrobić w naszej gildii tego Ender Chesta. To jest pomocne dla takich, nie wiem. To jest w ogóle pomocne, jak ktoś nas atakuje, czy coś takiego. Tylko szkoda mi tej perełki, tej Blaze Rudy mi szkoda, no i tak dalej. No już ile? dwadzieścia trzy minuty nagrywam, spoko, jeszcze. No, myślę, że już będę kończył. Ej, czekajcie, bo już troszeczkę nagrywam. Okej, to teraz idę. Aha, jeszcze do rzucania. Czy ja tu mam mało? A wiecie co? Ja może jeszcze zobaczę arbuzy. Siema Ed. Yy, arbuzy ogarnę. Dobra. Nie ma nic żadnego. I wezmę te potki, idę je odnieść. Okej, dobra, szesnaście jest. No to też dużo. Raz, dwa, trzy, no to akurat ubiję może cała H P, nie wiem jak to tam jest. Idę to odnieść. Okej. Okay. Tu zobaczymy, mam tego nawet sporo. Tu już nic nie mam. Bo muszę mi arbuzy. Ale arbuzy tak się je rozwali, to jest chyba z pięć, więc spoko, już będę miał tych potek trochę. No i pozdrawiam e, od was cały serwer. Tak więc komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Cześć! Jeszcze na fontanę taką ładną. Ej, no nie! Okej, dobra. Cześć!